25 stycznia około godziny 21 do komisariatu policji w Mszanie Dolnej zgłosił się 23-letni mężczyzna, który poinformował dyżurnego, że kilka godzin wcześniej na terenie Mszany zgubił swój telefon komórkowy, ale udało mu się poprzez SMS-y nawiązać kontakt ze znalazcą tego telefonu i dowiedział się, że telefonu już nie odzyska, ale może za 50 zł odzyskać swoją kartę SIM.
W całej tej akcji udało się dzięki sprytowi policji zatrzymać wspomnianych złodziei.
Poprzez SMS-y mężczyzna umówił się ze znalazcą telefonu w Łostówce, więc policjant z KP Mszana Dolna po cywilnemu i cywilnym samochodem podjechał w umówione miejsce i spotkał dwóch młodych mężczyzn. Zaczął z nimi rozmawiać na temat wymiany karty SIM. W trakcie rozmowy przedstawił się, kim jest, zatrzymał obydwu mężczyzn i przewiózł ich do komisariatu policji w Mszanie Dolnej. Tam okazało się, że ci młodzi ludzie to 20 i 17-latek, obydwaj mieszkańcy gminy Mszana Dolna.
Sama akcja przypominała dość śmieszne zachowanie złodziei, którzy w jakiś sposób starali się zdezinformować tego policjanta po cywilnemu.
<laughs> Oni w sumie sami zaczęli się trochę gubić, bo wskazali kolejnego młodego człowieka, który miałby mieć udział w całym tym zdarzeniu. Policjanci udali się pod wskazany adres. Tam w rozmowie z 17-latkiem dowiedzieli się, że kolejny młody człowiek, 20-latek tym razem, ma ten telefon, więc znowu pojechali pod wskazany adres i tam zatrzymali 20-latka, który posiadał przy sobie ten zagubiony wcześniej telefon. Przyjechali z nim do komisariatu w Mszanie Dolnej i tam wszyscy trzej młodzi ludzie zostali przesłuchani. Który z nich i jaki miał udział w całym tym zdarzeniu, będzie wyjaśniała mszańska policja.
Co grozi tym młodym ludziom? Jaka kara ich czeka?
To jeszcze na tym etapie trudno o tym powiedzieć, bo trzeba bardzo dokładnie rozeznać, który z nich jaki miał udział w całym tym zdarzeniu.